Dzień dobry wszystkim.
Flash.
Live.
Light.
Dzień dobry wszystkim. Dzień numer 1 w stolicy Kambodży, Phnom Penh. Pom. Co można powiedzieć? W końcu, bardzo fajnie. Jest fajnie, bo jest ruch. Widać, że coś się dzieje. I nie trzeba szukać atrakcji, bo są na każdym kroku. A z tym, że jest ruch, wiąże się jeden problem. Podobno dużo kieszonkowców. Także trzeba uważać na swoje rzeczy, mocno trzymać telefon, jak się idzie. Bo to nawet nas kierowca tuktuka ostrzegał, że nawet jak siedzicie w tuktuku, a jest korek, to ludzie potrafią, nie ludzie, tylko złodzieje. Bardzo brzydko bym ich teraz powyzywał, bo ja jestem tego zdania, że złodziei to się powinno karać odcięciem jednego palca za każde złapane przestępstwo. W końcu się nauczy, nie? A jak się nie nauczy, to nie będzie już miał palców, żeby kraść. Także mi się wydaje, że jak odetniesz, zaczynając od małego, nie? No i wtedy raz, że każdy widzi, że jesteś złodziejem, a dwa, że no głupio ci będzie zrobić to jeszcze raz. Bo jak na przykład zobaczą starca takiego z jednym palcem, pomyślą, o, kiedyś przeskrobał, ale na pewno już jest bardziej taki humble, czy jak to jest humble?
O, skromny.
Bardziej teraz skromny, nauczył się i nie robi, pokorny, o.
Pokorny, o. Pokorny.
Pokorny, nauczył się, nie kradnie już, chwała mu. I takiemu już można zaufać, nie? <laughs> Super. Nie wiem czemu, ale strasznie się cieszę na ten ruch tutaj. Nie wiem czemu. Ale dzisiaj jestem napełniony pozytywną energią. Widać, że stolica. O, skubany kolejny. Trzeba uważać, jak jeżdżą, bo po chodnikach jeżdżą. Tyle ten. A zacząłem nagrywać, bo chciałem pokazać wam nowy new build. Nowe budownictwo. Proszę bardzo. Jaki apartamentowiec. Nie wiem, co to będzie. Zapytam się. Hello. You know what this is? Flat? Apartment or bank? Apartment. Thank you.
Apartamentowce! Flaty! Flaty.
Zielone.
Zielone, idziemy. Ten budynek ogółem, zapytałem się lokalców, w 2008 zaczęli budować. O dziwo. Także trochę im to schodzi. Bardzo popularne w Kambodży, zauważyliśmy, są takie kosze podarunkowe. Ale kurde, patrz, ten taki konkretny, nie?
Dolarów.
178 dolarów, tak, dobrze, no. A taki mały? Z kawą? Nie piszę.
Nie widać. Około 50 może.
Ale no są w każdym sklepie i na każdym rogu, nie?
Są czasami sklepy z samymi koszami.
Dokładnie. Mijaliśmy teraz takich 5 sklepów, co same kosze, tylko tym się specjalizują, nie? Robieniem takimi.
A jaka to ładna marynara. Z takim tym, stawką. Bardzo mi się to podoba.
No.
Fajna.
Jest, jest, jest.
Dwurzędówka. Następny garnitur Łukasza to będzie dwurzędówka.
Ostro.
Widzisz, masz.
A teraz ogółem udajemy się w bardzo ciekawe, lecz nieprzyjemne miejsce. Do Muzeum Ludobójstwa Czerwonych Khmerów. Pomiędzy rokiem 74 a 79 jeden szatan, lider partii komunistycznej, diabeł zwany Pol Pot, postanowił wymordować 25% ludności Kambodży.
Swoich generalnie.
Swoich mordował. Idziemy teraz do jednego z takich muzeum. Się udało. Pan w kasie wziął pieniądze. Potarganą dwudziestkę, którą długo, długo trzymałem, bo nikt nie chciał przyjąć. A więc znajdujemy się teraz na tym obiekcie więziennym, bardzo nieprzyjemnym, w którym przetrzymywano i przesłuchiwano ludzi. Zmuszano ich do przyznania się do rzeczy, których nie zrobili, tylko po to, żeby karę śmierci im wydać. No. Normalnie widać ślady krwi po płytkach pozostawione. W niektórych pokojach są nawet zdjęcia więźni, jak normalnie krew z nich spływała pod łóżka, no nie? Normalnie po ścianach, po schodach ślady paznokci. Normalnie jak wyciągali więźni albo na górę, albo na dół. Straszne.
Muzeum mieści się w byłym liceum, które zostało przekształcone w więzienie i centrum tortur przez reżim Czerwonych Khmerów w latach 1975 do 1979. Podczas rządów Czerwonych Khmerów pod przewodnictwem Pol Pota więzienie S21 stało się jednym z najbardziej przerażających miejsc w Kambodży, gdzie zginęło tysiące ludzi. A kim oni byli, Czerwoni Khmerowie? Oni byli radykalnym reżimem komunistycznym, który przejął władzę w Kambodży w 1975 roku. Ich celem było stworzenie społeczeństwa agrarnego, co doprowadziło do masowych przesiedleń, przymusowej pracy i egzekucji milionów ludzi. W okresie funkcjonowania więzienia przez jego mury przewinęło się około 17 tysięcy ludzi, z czego przeżyło jedynie kilku. W więzieniu S21 przetrzymywano, przesłuchiwano i torturowano przeciwników politycznych, intelektualistów, cudzoziemców oraz każdego, kto był podejrzany o sprzeciwianie się reżimowi. Obecnie muzeum jest miejscem pamięci ofiar reżimu Czerwonych Khmerów. W muzeum znajdują się fotografie ofiar, narzędzia tortur oraz cele więzienne, które mają na celu edukowanie odwiedzających o okrucieństwach tamtych czasów. Ekspozycje muzeum mają na celu uczczenie pamięci ofiar oraz przypomnienie o tragedii, która dotknęła Kambodżę.
Kolejna miejscowość, kolejny festiwal. <laughs>
No, można tak powiedzieć. Phnom Penh, wieczór, wyszliśmy na miasto i powiem wam, dzieje się, nie? Jest jasno, tu jest rzeka, łodzie z imprezami pływają. Yeah, boy. Kolejny night market, Phnom Penh Night Market. Trzeba coś zjeść, głodny jestem. Powiem wam, trzeba przyznać, że duży. Się idzie, się idzie. Mało, mało białych, dużo turystów azjatyckich. Albo lokalsi, ciężko mi powiedzieć, no nie? Bo podobni <laughs> wszyscy do siebie. Znaczy nie, no idzie rozumie, który to jest Chińczyk, a który na przykład Khmer. Może prędzej Khmer. Ale ogółem ten. Dużo lokalnych. Thank you.
រាប់អានគ្នាតសាច់អូនថាខ្មៅក៏មិនខ្មៅហើយសក៏ដូចជាមិនសតែចង់កាមើលទៅដូចតចង់ល្អមិនខ្លាចឈឺទេអីស្រឡាញ់មុខតែមើលទៅកំប្លង់ប្លង់តែអន់នៅពេលដែលឃើញមានធាត់ណាំងធាត់អត់មានជាតិអត់មានតែបានមុខយូរចំណោមស្អីគេដើម
To jest śmieszko tak. Te tancerki nie wyglądały za bardzo na zainteresowane tym tańcem. Chyba przyszły tylko, wiesz, jak to się mówi, zalogować się, być aktywne, ruszać myszką. Tak, przyszły do pracy ruszać myszką. <laughs> Jak to źle wszystko brzmi. Bardzo źle to brzmi. Słabo ogółem. Czemu słabo? Nie, dziękuję. Nie, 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 nie. Słabo, słabo, bo mało pamiątek, same ciuchy. A na co nam ciuchy? Mamy ciuchy. Ale mnie Ilonka wzięła w dzielnicę. Ale chyba nie przez ten, chyba przez pomyłkę. Tam mamy bar, który się nazywa Darling Hager. Mamy Bird in Hand, czyli ptaszek w ręce. I same dziewczyny, takie samotnie wyglądające na zewnątrz. A po lewej Sexy Night i Kiss i coś tam, coś tam bar. Tutaj też? Sin City? O, ja cię nie mogę. Ale żeś... No chyba źle skręciliśmy. Ale patrz, wszystkie się malują na dzisiaj wieczór.
No. Patrz, same się suszą.
Tak.
Dziecko się buja. Pokaż to dziecko, pokaż to dziecko.
No jest.
Tutaj siedzą dziewczynki same.
Tak.
W barze grzechu, więc chyba lubią grzeszy.
Tak.
Chodź, przejdźmy do złota.
O, ja cię nie mogę. Gdzie? Jest złoto, tak. Ostro.
Może nie wszystko, co złote się świeci.
O, a może złamane serce ktoś ma i tu przyjdzie sobie.
Może złamane serce, o.
No nieźle. Salon masażu. X-House. Classy Bar. Nana Classic.
Ja powiem tak, nie wszystko złoto, co się świeci, ale nie jedna z nich ma klejnoty.
Dokładnie. Dobre, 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 dobre. Się dzieje na tym mieście. Ostro.
Power Hub!
A Power. Power Hub, no dobra.
Angry Birds.
Angry Birds?
Tak.
Gdzie tak jest? A jest, no. Angry Bird. Honey Pot. O Jezus. Holiday.
Holidays, beautiful girls, music fun.
Aha.
Come and taste the honey.
O Jezus. Cherry. O, pani chyba ten.
Ponytails.
Pani bardzo była ta.
Hugging hearts.
Oxygen Bar, nieźle. Ja cię nie mogę, ty.
No, takiego to w Tajlandii nawet nie widzieli.
No. Ale co muszę powiedzieć? Widać mnie? Widzą kamerę, to się zakrywają. Muszę powiedzieć, że jak widzą kamerę, to się zakrywają, no nie?
Porządne dziewczyny!
Czyli porządne dziewczyny, tak. Troszkę tam wstydu mają.
Aha.
Tak. Kurczątka pod światłem.
Tak, Foxy Lady, the lady, proszę bardzo. Rany Jurek, ty. A co wam powiem, to to, że to już taka trzecia albo czwarta ulica. To się nie kończy. Nowy Jork, Tommy, Free Pool Table.
Alaska Bar, czyżbym mogła się rozgrzać, chociaż zimno w środku.
Aha. Ale masz teksty, kotek, ja się nie mogę, ty. Dzisiaj jest twój wieczór. <laughs>
Czuję się jak u siebie.
Aha.
Czuję się jak na Wembleyu w 2016.
Why? O. Aha. No nieźle. O, ale zakrywają się. O, nikt nie chce. O, tutaj faka pokazuje jedna. Brzydko. Brzydko, brzydko.
Niespodzianka!
Amazing, wow. Ja cię nie mogę, ile tam tego jest. O, jakby to mój dobry kolega Marcin podsumował to wszystko jednym słowem. Ostro. Hehe. O. Gdzie my jesteśmy, ty? O, oryginały. O.
Jak wygram na loterii, nie przyznam się, ale będą znaki.
Jaka ładna torebka Gucci. Wszędzie to samo wam powiem. Czy Turcja, czy Marrakesz, czy Kambodża. Wszędzie to samo. Wszystko robione w Chinach albo w Tajwanie. To jest ciekawe. Tutaj pan ma lód. Mieli lód do worków. Worek. Lód. Odebraliśmy właśnie pranie. Kozaki, nie? Patrzcie na to. Tak mi wręczyli paczkę. To jest nasz worek ogółem na pranie. A w środku jest zapakowane, jest poskładane, wyprasowane i dane w taki normalnie foliowy worek. Może mi się uda pokazać.
Słychać.
O, może słychać. Proszę, foliowy worek dany. Pięknie pranie na pewno będzie pachnące. I to wszystko za 2 dolary, bo tu jest 2 kilo. Tutaj się płaci tak 8 zł za pranie, kilo za dolara.
Tam jest słoneczko. Ostatni dzień. Ostatni dzień gdzie? Ostatni dzień w Kambodży. Tak naprawdę. Ostatni pełny dzień.
O, ta dziewczynka w tym pływa normalnie.
No. Fujka, fujka. Ah, so good luck. Ah, okay. Alright, good stuff. Thank you. Aha, czyli kupuje się te ptaszki dla szczęścia. Tak naprawdę, żeby je wypuścić. Może to, że ty je oswobodzisz z tego więzienia, o, to wtedy to ma ci przynieść szczęście. Może.